Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do gry Digital Gallery Zoo czy coś takiego. Znalazłem taką grę. Jak widzicie, tutaj nie czytałem opisu, o co w tej grze chodzi w ogóle takiego. Patrzyłem na filmiki. Jak widzicie, obraz, grafika no wygląda zarąbiście. Galerii coś tam pisało, więc może będzie się chodzić, jakieś zdjęcia robić, coś takiego. Tak sobie pomyślałem. No i postanowiłem zainstalować tę grę. Jak widzicie, no fajny tutaj świat jakichś dinozaurów się prezentuje, takie intro dosyć ciekawe. Zobaczymy, co jest dalej. Wchodzimy, tutaj mamy jakieś opcje, ściganie gry. Niestety nie ma nic. Dziwne. Tutaj możemy sami hosta zrobić. No i mamy do wyboru las, dżunglę, akwarium i art gallery. No to wejdziemy sobie na początek w tą dżunglę. No i wczytuje nam się coś. Zobaczymy, co tutaj będzie ciekawego. No i co mamy ciekawego? Mamy jakieś dinozaury. Tutaj stoją. Mamy jakąś obrazek. Tutaj kliknąć. Coś się wyświetla. Coś się wczytuje. Jakiś odsyłacz do jakiejś strony. Tutaj się coś wczytuje, ale nic się nie czyta. No taki obrazek. No. Ogólnie powiem wam tak, włączam tą grę drugi raz. No i jedynie co tu chyba fajnie wyszło, no to faktycznie jest grafika ładnie zrobiona. To jest naprawdę fajnie. W niektórych grach nie ma takiej grafiki. Tylko że wiadomo, tu jest tylko korytarz, tak, nie cała gra. Ale mamy tylko takie przejście, gdzie możemy sobie iść, pooglądać. Tu mamy takiego dinusia. On tutaj będzie gdzieś ustawiony. Możemy sobie jakiś zdjęć narobić, czy coś takiego gdzieś powystawiać.
I tam ujęcia chcemy. Ogólnie tylko chyba do tego ta gra fajna. To można sobie przejść przez taki park. Ja wam to przebiegnę szybciej, bo powiem wam szczerze, jeżeli robicie jakieś zdjęcia, że chcecie sobie jakiś albumik ze zdjęciami zrobić, no to faktycznie może tego wam się przydać ta gra, by ładnie jakieś zdjęcia porobić. I tylko tyle, bo więcej ta gra nam tutaj nie pozwala. W końcu art galerii, nie? Tylko galerie jakieś możecie robić, nic więcej. Możemy tutaj podejść, nawet to nie zrobi ten dinuś. No, krzyczał. No, idziemy dalej. No i tak możecie sobie przebiegnąć tutaj całe to calutkie to nasze tutaj przejście. Na końcu chyba jest też jakiś dinuś. Przebiegniemy. Aha, możemy iść tutaj, możemy iść tutaj. Tam mamy nad jezioro, tu możemy iść na mostek. Możemy sobie przebiegnąć mostek. Do górze przejdziemy. O, takiego o, dużego. O. I biegniemy na górę, na tą skałę. Takim szybkim tempem, no bo to ja wam tu będę nagrywał. To chyba koniec naszej wędrówki. Nie, jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej. Samą górę. Tu nas czeka. Tak, olbrzymi dinozaur. Tak, olbrzymi. Zobacz. Niestety wykonuje, o, któryś tam krzyczy, to chyba ten całkiem duży tam gdzieś. Nie wiem, czy ten, jakiś inny. No i tu wchodzimy na górę i praktycznie widzimy wszystko z góry. No i moglibyśmy z powrotem biegnąć tam do tego jeziorka, przejść to w drugą stronę, ale też tak samo dojdziecie do jednego miejsca.
I będziecie mieć końcówkę. Czekajcie, gdzie mamy to? A, to jest to. Cyk, cyk, cyk. Teraz możemy przejść sobie w tą stronę. Tutaj pójdziemy. Latający. Przejdziemy chyba na to jezioro, dalej nie. No tak, tu jest końcówka. I tutaj jest tylko ten latający. O, i tutaj też sobie siedzi i nic więcej. No to tyle jest w tym naszym jednym Jurassic Jungle, czy to tam było. Tu mamy zaś to samo i znów hostujemy. I możemy wybrać tutaj to jakieś akwarium. No, powiem naprawdę fajnie, fajnie graficznie. No, spodziewałem się czegoś lepszego. Tu macie jakieś te arty. To wszystko można gdzieś tam wykupić czy coś. A tutaj jesteśmy w takim, zobaczcie, w takim akwarium. No naprawdę niesamowite widoki można porobić. Tutaj mamy taki tunel. Tutaj jest chyba ten kolor, że to wygląda jak pod wodą. Ten nam robi ten niebieski kolor. I możemy sobie też przejść calutkie, calutkie tutaj ten tunelik. Patrzcie, tu mamy tego dużego. Możecie jakieś zdjątka sobie pocykać. Naprawdę fajnie graficznie. Fajnie, jak ktoś jakieś zdjęcia chce porobić, gdzieś powystawiać, to może sobie taką grę naprawdę szybko się instaluje, dużo nie zajmuje, ale też za wiele nie pogracie, bo wejdziecie, nic nie zobaczycie, że nic nie można robić i wyłączycie. No. Faktycznie tylko można przejść, więc ja gierki jako tako zupełnie do niczego nie polecam. Szkoda czasu. Chciałem, żeby sam coś lepszego, no a jest jak jest. No i jesteśmy z powrotem tutaj na tym. Tutaj mamy jakąś rybkę, do której nie bardzo można też podejść, bo zasłaniają nam ją te arty. Też jakaś, ale też nam te arty będą zasłaniać, więc też za bardzo do niej nie można podejść. No i tak to wygląda, no. Tutaj mamy to akwarium. No i tyle do zwiedzania w akwarium. Jeszcze Wam pokażę tą trzecią opcję. Tutaj mamy to. Mamy ten pokój artów, czyli Się nam to załaduje. Macie takie pomieszczenie, gdzie są różne arty powyświetlane na ścianach. Takie niby muzeum, gdzie możecie pooglądać. Też nie jest za duże, bo tu tylko takie dwa pomieszczenia są. Więc tylko tyle możecie przejść, pooglądać, powyświetlać, sobie kupić możecie, czy tam coś. No i tak, wydaje mi się, że można tu chyba więcej ludzi wejść. Po prostu macie tutaj masę ludzi i chodzą wszyscy, oglądają. Tak, taka wystawa. Nie wiem, czy można też popisać. Można popisać sobie z sobą. Taka gra. Można użyć tego jako, nie wiem, czy można gadać na głos ze sobą, czy coś. Nie wiem, jeszcze nie sprawdzałem, nie musiałem w opcjach zerknąć. Czy można jakoś przez mikrofon gadać. Taki drobny serwerek na przykład do popisania, jeżeli nie macie na czym popisać, ale teraz jest masa serwerów do pisania różnych. Nie używa jakiejś gry, żeby sobie popisać. I tak to wygląda, no co tu więcej dodać. Nie instalujcie tego, no jest to nowa gra, ale zupełnie nie wiem, co ona tu miała być, żeby wyświetlić tylko pracę chyba graczy jakiś tak może stworzyli pod to. To w ogóle jakoś tak dziwnie wisi. Żeby tu szło jeszcze jakoś wchodzić, własne zdjęcia jakoś wstawiać, żeby coś jakoś dodawali, nie ścianę zrobić zdjęcia, jak coś jest ładne, to go dodają, czy coś takiego jakoś, żeby coś było, ale nie ma nic zbytnio takiego. Dobra, nie będziemy przeciągać. Wychodzimy tutaj z gry. No i tak, jak się Wam filmik podobał? Ogólnie, no, możecie się wypowiedzieć na temat grafiki. No, grafika mi się wydaje ekstra. Chciałbym, żeby jakieś zoo czy coś zrobili na takiej grafice. No, naprawdę ekstra. Ale co do samej gry, zupełna tandeta, nie instalować. I dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcineczkach, ale już z innej gry, z tej będzie tylko jeden. Cześć Wam!